No i proszę, następca i zarazem godny rywal dla Olympusa czy O M jeden Mark dwa, Lumix G dziewięć drugiej generacji. Po poprzednika z chęcią sięgali podróżnicy i fotografowie dzikiej przyrody. Po sześciu latach przyszedł czas na następcę. Sześć lat to bardzo długo, ale dzięki temu ten korpus zyskał wszystko to, co najlepsze udało się technologicznie wypracować firmie Panasonic. A jest to nowy korpus, oczywiście dostosowany ergonomicznie do nowych funkcji. A co najważniejsze, jak w poprzednich nowych korpusach od Lumix, mamy tutaj nowy hybrydowy autofokus, znany nam już z Lumixa S pięć Mark dwa, G H siedem czy S dziewięć. Korpus ten to tak naprawdę Lumix S pięć Mark dwa, bo jest zamknięty w jego puszce, tyle że tak naprawdę ma matrycę Micro cztery trzecie i funkcjonalnością jest bardzo zbliżony do S pięć. Mamy sporo nowości w środku, tak więc zapraszam do materiału, bo jest co pokazać. Na początek garść najważniejszych informacji. Zaczynamy! Matryca LiveMOS Micro cztery trzecie o rozdzielczości dwudziestu pięciu i dwóch dziesiątych megapiksela. Autofokus hybrydowy bazujący na detekcji fazy i kontrastu, doskonale rozpoznający i śledzący dynamiczne obiekty. Filmowanie w rozdzielczości pięć siedem K pięćdziesiąt, cztery K sto dwadzieścia z próbkowaniem cztery dwa zero, cztery dwa dwa, dziesięć bit C cztery K pięćdziesiąt, ProRes bezpośrednio na dysk S S D, wyjście RAW po H D M I. Zdjęcia seryjne siedemdziesiąt pięć klatek na sekundę lub sześćdziesiąt z ciągłym autofokusem. Zdjęcia high-res z ręki o rozdzielczości stu megapikseli. Uszczelniona konstrukcja, ulepszona pięcioosiowa siedmiu i pół stopniowa stabilizacja matrycy, wizjer O L E D trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt punktów, Dual I S O sto dwadzieścia pięć tysięcy sześćset oraz podwójny slot na kartę z jednoczesnym zapisem. Po więcej informacji technicznych zapraszam Was na stronę sklepu Foto-Plus. Lumix G dziewięć cieszył się uznaniem głównie wśród fotografów i widać było, że został skierowany bezpośrednio do nich. Jednak w dzisiejszych czasach zdjęcia to niestety nie jest wszystko. I tym razem, tak jak w innych korpusach, nowych korpusach Panasonic, kładzie nacisk na funkcję filmowania. G dziewięć dwa został więc mocno rozbudowany pod kątem wideografii i z powodzeniem można go nazwać hybrydą do filmów i zdjęć z większym naciskiem, bardziej do zdjęć. Ilość kodeków i formatów nagrywania jest naprawdę rozbudowana, podobnie jak to ma miejsce w Lumix G H sześć, G H siedem czy S pięć dwa X. Od prostego M P cztery po ProRes pięć siedem K z prędkością dochodzącą do jednego i sześć dziesiątych megabita na sekundę, C cztery K cztery dwa dwa oraz All Intra. Oczywiście jedynie na dysk zewnętrzny.
W formacie M O V natomiast mamy dostępny tryb Open Gate, co przydaje się, kiedy chcemy skadrować filmy pod social media, no i zachować jednocześnie standardową rozdzielczość szesnaście na dziewięć. W trybie S and Q mamy możliwość nagrywania spowolnionych filmów Full H D do trzystu klatek na sekundę, zupełnie tak jak ma to miejsce w innych korpusach Lumix, a dla bardziej wymagających wyjście RAW po H D M I na zewnętrzne rekordery, w tym wsparcie anamorficzne jak Disquiz, dostępny jest też V-Log oraz H L G, no i oczywiście luty w czasie rzeczywistym. Korpus ten, mimo że został zamknięty w obudowie S pięć Mark dwa, to niestety nie ma on aktywnego chłodzenia, a to oznacza, że będziemy mieli systemowe limity nagrywania związane z przekroczeniem temperatury korpusu. Oczywiście, jeżeli chodzi o standardowe ustawienie czujnika temperatury, to korpus ten wytrzymuje trzydzieści minut nagrywania w zależności od ustawionego formatu, a przy ustawionej opcji High, no to dochodzi to już do czterdziestu minut nagrywania. Myślę, że to jest wynik w zupełności wystarczający. Oczywiście trzeba pamiętać, że wszystko zależy od formatu i ilości klatkażów, w jakim nagrywamy. Kolejnym ograniczeniem związanym z nagrywaniem jest niestety wymóg posiadania adaptera sieciowego, a chodzi konkretnie o format cztery K sto dwadzieścia F P S na dysk S S D. Żeby nagrywać w tym formacie, będziemy niestety musieli podłączyć aparat do zasilania sieciowego, ponieważ na zwykłej baterii nie da rady uciągnąć tego formatu. Wielokrotnie mówiłem już o ulepszonej stabilizacji w korpusach Lumix. Również G dziewięć dwa zyskał nową aktualizację rozszerzającą funkcję e-stabilizacji o opcję High. To dokładnie ta sama stabilizacja co w Lumix G H siedem. Działa ona rewelacyjnie, do tego stopnia, że w niektórych przypadkach nie będziemy kompletnie potrzebowali gimbala. Jeśli chcecie zobaczyć testy w zestawieniu z Lumixem G H sześć, to odsyłam Was do materiału, który znajdziecie na kanale Foto-Plus. Różnica jest naprawdę widoczna, zwłaszcza podczas biegania. W korpusach Lumix jest funkcja fotografowania, której nigdy wcześniej nie opisywałem, a którą ostatnio troszkę czasu się bawiłem. Kompozycja w podglądzie na żywo. To coś w rodzaju długiego czasu naświetlania i malowania światłem, z tą różnicą, że możemy naświetlać zdjęcie tak długo jak chcemy, ale bez efektu całkowitego prześwietlenia zdjęcia. Najlepiej będzie, jak pokażę Wam to w sposób taki na żywo, czyli w terenie.
W tym momencie, jak widzicie, znajduję się w środku miasta, dokładnie przed ulicą, główną ulicą mojego miasta i jestem z rozłożonym sprzętem i pokażę Wam, jak działa funkcja podglądu kompozycji na żywo. Tak więc za mną znajduje się sprzęt, który jest już przygotowany. Będziemy robić typowy właśnie trafik, czyli ruch uliczny, malowanie światłem z długą ekspozycją. Wchodzimy sobie właśnie w menu, wybieramy sobie tak zwany tryb podglądu na żywo i wykonujemy pierwsze zdjęcie. Tutaj aparat upomina nas, żebyśmy najpierw ustawili sobie całą ekspozycję, czyli migawkę, przesłonę i I S O. Ja, y, polecam tutaj ustawić sobie dosyć ciemniejsze zdjęcie, dlatego że potem możemy sobie ciemniejsze partie troszeczkę podciągnąć już w postprodukcji, czyli, y, ekspozycję potem w obróbce.
Tak więc po ustawieniu ekspozycji wykonujemy nasze zdjęcie bazowe i to będzie nasza ramka do malowania światłem. Gdy już mamy je gotowe, aparat jest również gotowy do ciągłej rejestracji. Wciskamy więc spust i od tego momentu aparat będzie ciągiem naświetlał zdjęcie, jednak będzie rejestrował tylko to światło, które jako nowe pojawi się w kadrze. Dzięki temu reszta zdjęcia nie będzie prześwietlona. Pozwala nam to osiągnąć niesamowite efekty niemożliwe do wykonania tradycyjnym długim naświetlaniem. Ta funkcja może być szczególnie przydatna w fotografii produktowej, w której możemy naświetlać produkt z każdej strony, samemu decydując, ile światła ma dotrzeć na dany element i z której strony.
Znany nam już ulepszony hybrydowy autofokus radzi sobie świetnie, co już testowałem zarówno w Lumix S pięć Mark dwa, jak i G H siedem czy S dziewięć. I tak samo jest oczywiście tutaj. W typowych warunkach oświetleniowych działa celnie i rzadko zdarza mu się mylić. W G dziewięć dwa również mamy tutaj rozszerzone opcje z podziałem na obiekty do śledzenia, takie jak ludzie, zwierzęta, pojazdy, samochody, motocykle. Szczególnie ważne jest śledzenie oka, zwłaszcza przy fotografii zwierząt czy portretach. Mamy tutaj oczywiście sporo dostępnych trybów autofokusa, w których sami sobie ustalamy kształt obszaru. Jego wielkość można regulować za pomocą pokręteł, a położenie również możemy sobie zmieniać za pomocą joysticka lub ekranu dotykowego.
Podczas filmowania autofokus jedynie zwalnia przy pięć siedem K ProRes. Również zauważyłem to w G H sześć czy G H siedem, jak i innych korpusach Lumixa. Jest to oczywiście normalne zjawisko, ponieważ większość mocy obliczeniowej procesora pobiera kodowanie obrazu. Przy filmowaniu w niektórych wyższych klatkażach utracimy możliwość wykrywania obiektów i twarzy. W cztery K sto dwadzieścia nadal mamy działający A F, co prawda nieco wolniejszy, ale jest. Powyżej tej wartości autofokus już nie działa.
Autofokus w zdjęciach seryjnych śledzi obiekty aż miło. Zdarza mu się jednak zagubić, gdy w trakcie robienia zdjęć będziemy zoomować. Ale to chyba logiczne, ponieważ wtedy aparat musi przeliczyć od nowa wszystkie informacje. Robi to jednak bardzo szybko, wręcz w ułamku sekundy.
Tryb wysokiej rozdzielczości, czyli jest to taka bardzo fajna funkcja fotografowania, którą sam ostatnio używam w swoim Lumixie G H sześć. Mamy ją dostępną tutaj na pokrętle z lewej strony i jest to oczywiście funkcja do fotografowania krajobrazów i obiektów statycznych na statywie oczywiście, ale nie tylko, bo zarówno w moim G H sześć, jak i w tym korpusie możemy tego trybu używać również z ręki. Dodano też tutaj taką opcję niwelującą rozmycie obiektów w ruchu i z powodzeniem możemy taką funkcję wykorzystywać z ręki, nawet jeżeli trzęsą nam się te ręce jakoś bardziej, to te zdjęcie będzie naprawdę na tyle ostre i nierozmyte, że będzie używalne. W tym trybie aparat oczywiście wykonuje osiem zdjęć, każde z przesunięciem matrycy, czyli jedno zdjęcie przesunięcie, drugie zdjęcie przesunięcie, jakoś tak sobie to wyobrażam. I te osiem zdjęć, zdjęć składa sobie w takie jedno zdjęcie sto mega.
Lumix G dziewięć dwa wypadł w testach podobnie jak G H siedem i G H sześć. Przypadłością matrycy Micro cztery trzecie LiveMOS jest znaczny przyrost ilości szumów już od I S O trzy tysiące dwieście. No i jest to oczywiście zauważalne. Matryca LiveMOS jest też znacznie wolniejsza niż Stacked C M O S, który jest w G H sześć. Odczyty matrycy są więc dłuższe i widoczny jest rolling shutter, zwłaszcza podczas filmowania w wyższych rozdzielczościach. Nie będę się tu więc rozwodził nad szczegółowymi testami, wszystkie te oczywiście możecie znaleźć i są dostępne w internecie. Materiał ten ma pokazać G dziewięć dwa od tej funkcjonalnej strony, do zdjęć i filmów. Znając już możliwości poprzednich korpusów, mogę powiedzieć, że G dziewięć dwa zdecydowanie się to udaje. Oprócz tego G dziewięć dwa, jak reszta korpusów, zyskał w nowej aktualizacji kompatybilność z nową aplikacją Lumix Lab. Dzięki temu możemy szybko wysyłać zdjęcia na telefon, edytować je i nanosić luty stworzone przez społeczność Lumixa. Ma to na celu przyspieszyć workflow na social media, gdzie jak wiadomo liczy się czas. Lumix G dziewięć dwa to doskonały rywal najnowszego O M jeden Mark dwa. Jego zaawansowane funkcje filmowe i fotograficzne, w tym świetnie działający autofokus i najlepsza stabilizacja na rynku, mogą być przeważające podczas podejmowania decyzji przy zakupie. Każdy z tych korpusów ma jednak coś, co niektórym będzie mniej lub bardziej odpowiadać, oczywiście w zależności od indywidualnych potrzeb. Jeśli więc szukasz bardzo funkcjonalnej puszki i lubisz fotografować, a przy tym nagrać coś bardzo ładnego profesjonalnymi kodekami filmowymi, to Lumix G dziewięć dwa jest właśnie dla Ciebie.
Mam nadzieję, że ten materiał dostarczył Ci potrzebnych informacji. Nie zapomnij proszę zajrzeć na stronę sklepu Foto-Plus, gdzie na pewno znajdziesz coś dla siebie, oraz na bloga naszego sklepu, gdzie są szczegółowe artykuły o sprzęcie ze świata filmu i fotografii. Zostaw proszę lajka, subskrypcję po więcej tego typu materiałów. To bardzo motywuje do nagrywania. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie, Wojciech Maciaszek, Adnet Studio.